Jan Cedric Masumu Kuaku, szesnaście Krystian Kubiński, osiemnaście Bartłomiej Czarnota, dwadzieścia jeden Marcel Wrona i siedemdziesiąt sześć Kacper Duda. Trenerem drużyny gospodarzy jest pan Grzegorz Turcza. Teraz spójrzmy na skład drużyny Tempo Białka, a więc dzisiejszych gości. W bramce numer jeden Andrzej Tupci, dwa Paweł Marek, cztery kapitan Michał Gruca, siedem Krzysztof Piekarczyk, osiem Jan Wydra, dziesięć Kamil Kuczak, Michał Groń i szesnaście Mateusz Kądziołka. Trenerem gości jest pan Marek Kołodziej. A dzisiejszy mecz poprowadzi trójka sędziowska z Kolegium Sędziów Olkusz w strojach niebieskich dzisiaj Tempo Białka. I za chwilę pierwszy gwizdek arbitra. A w pierwszym spotkaniu, czyli tym rozgrywanym w ramach rundy jesiennej, górą była Raba Dobczyce, która jako jedyna pokonała Święcim. Także o osiemnastej jest pierwszy gwizdek sędziego. Rozpoczął Michał Zborowski. Arkadiusz Dudek strzał zza pola karnego. Maksymilian Wałek. Daleka wrzutka w pole karne z autu i teraz sytuacja, która mogła kosztować gości utratę bramki. Jeszcze próba strzału kolejna. Ponownie Kamil Koziołek, Serafin. Zagranie na prawą stronę, Jan Wydra. Wydra, wrzutka do brata, do Jana, do Wojciecha Wydry. I w polu karnym Hubert Basiura, ale czai się tam z tyłu Krzysztof Piekarczyk. Było blisko, jeszcze szansa przed Kamilem Kuczakiem. Z poświęceniem zainterweniował Arkadiusz Dudek, a więc on potrafi strzelać bramki, ale potrafi także i bronić dostępu do własnej bramki. A teraz Piekarczyk. Serafin. Jest wrzutka w pole karne, ale strzał. Dobre podanie do Michała Zborowskiego. Michał Zborowski. Zborowski próbował strzału z dystansu. Jest tutaj, zdaje się, dotknięcie piłki ręką przez gracza Tempa. Michał Zborowski! Bramka na jeden do zera dla drużyny gospodarzy, a więc w dwudziestej siódmej minucie po strzale z rzutu wolnego Michał Zborowski doprowadza do objęcia prowadzenia przez drużynę Raby Dobczyce. Jan Wydra, przyszedł mu w sukurs Kamil Koziołek, ale wciąż utrzymują się przy piłce gracze Raby Dobczyce i teraz niebezpieczeństwo, ale jest Andrzej Tupcina. Jest teraz rajd Wojciecha Wydry w pole karne, ale trafił w boczną siatkę. Maniecki czy Michał Gruca? Maniecki i za chwilę ustawia w narożniku boiska futbolówkę Arkadiusz Dudek. On potrafi nie tylko dograć, ale i potrafi zdobyć bramkę. Jest wrzutka i tutaj bramka na dwa do zera, a więc Raba Dobczyce podwyższa wynik spotkania jeszcze przed końcowym gwizdkiem pierwszej połowy.
To na pewno nie jest mecz, który układa się po myśli drużyny gości. Akcja Wojciecha Wydry, Wojciech Wydra kontra dwójka zawodników Raby Dobczyce, Wojciech Wydra, Hubert Basiura. Jeszcze tam wspomaga go Patryk Serafin, Serafin, ale obok bramki. Tempa znowu spaliła na panewce. Teraz daleki wykop i próbuje przeszkadzać jeszcze Dawid Kruczek, Dawid Kruczek. Nie ma gwizdka, Dawid Kruczek, jest teraz Arkadiusz Dudek, Arkadiusz Dudek i znowu słupek, tym razem po stronie Raby Dobczyce. Wydaje z zawodnikiem, który zastąpiłby skutecznie Piekarczyka. Teraz próbował z dystansu jeszcze Kamil Kuczak. Czy będzie tutaj bezpośrednie uderzenie, czy też rozegranie z którymś z kolegów z drużyny? Patryk Serafin, ale ponad bramką. Wydra. Wydra i czy ktoś to skończy? Zabrakło kropki na D. Kontra Andrzej Tupczy, Michał Zborowski, ale ponad bramką. Dwie minuty gry za nami. Patryk Serafin, ostatnie minuty, by Tempo jeszcze mogło coś strzelić. Krzysztof Piekarczyk. Bodzek. Mikołaj Bodzek musi do kogoś zagrać, bo tuż obok niego czwórka zawodników. Raby Dobczyce, teraz strzał z około szesnastu metrów. Nie zdołał jednak doskoczyć do piłki Michał Sobek. Jest końcowy gwizdek arbitra. Wrzawa na trybunach. Raba Dobczyce zwycięża u siebie dwa do zera.